Cześć, witajcie. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Medieval Dynasty. Mamy porozmawiać z Nasiborem o różnicach w ich domów, żeby on się po prostu odczepił od Wojciecha.
People of science learn how to read from books. You learn from rocks.
Bo w ostatnich minutach filmu ostatniego doszliśmy wreszcie do porozumienia, czym się różnią ich domy. I co? Czy Wojciech rozumie teraz, że nasze domy nie są takie same, i że ma paranoję? Cóż, różnice nie za bardzo go przekonały, właściwie w ogóle, ale postaw się w jego sytuacji. To twoja specjalność, prawda? Martwię się o bezpieczeństwo swojej rodziny. Bezpieczeństwo? Przecież nigdy nie skrzywdziłbym jego ani członków jego rodziny. Powiedz mi lepiej, o co w tym wszystkim chodzi. Musisz przyznać, że robi się to podejrzane. Ech, po prostu Wojciech ma wszystko. Rodzinę, szacunek ludzi, biegłość w swoim rzemiośle. A co ja mam? Nic poza samotnością, długami i pracą, którą mógłby wykonywać każdy, kto jest na tyle silny, by utrzymać kilof.
Do you have your eye on anyone?
Twoja praca też jest ważna i znacznie bardziej niebezpieczna niż jego. Pamiętaj, że jesteś młodszy, masz jeszcze czas. Wiem, ale... Spróbuj znaleźć właściwą drogę do szczęścia. Przeproś Wojciecha, powiedz mu, jak bardzo go podziwiasz, lub poproś o radę. O nie, nigdy mu tego nie powiem. W takim razie przeprosiny będą musiały wystarczyć. No i dobra. I to by było na tyle. Dobra, tutaj nic nie będę. Nie, nie będę tutaj. Sorry, Wojciech. Wojciech? Wojciech. Dobra, no to jak tam z... No chyba wszystkie. Dobra. Wszystkie zadania. Wracamy do domu. Czekajcie. Zobaczmy tutaj domy. Mały prosty dom to jest tutaj ten. Tutaj jest 18. Gryzelda, czyli faceta potrzebujemy. Faceta potrzebujemy, ale faceta potrzebujemy do... Może być zielarz.
Może być drwal. Zielarz, drwal. Zielarz, drwal. Zielarz. Dobra, facet, zielarz albo drwal. Dobra, chodź, przejedziemy się. Pomożesz mi dokonać wyboru. Mam nadzieję, że dobrego. Zielarz albo drwal. Okej.
Travelers of this realm are drawn to the bonfires like moths. Myself included.
Zielarz albo drwal. Dobra. A kobieta może być? Domy. No nie może być. Nie może być. Jeszcze w wieku około 25 lat. Kurde, no żadnych facetów, no. Dobra, jedziemy do domu.
Giddy up.
Ściemnia się, idziemy się przespać. Pojedźmy może tędy. W dół pod górę. Czekajcie, weźmy tylko zdejmijmy tutaj ten znacznik i lecimy do domu. Przy okazji sztylet weźmiemy tam z tych ruin i będziemy mogli oddać ten da coś tam. Da lewuja? Chyba da lewui. Rozejrzyjmy się, czy nic tutaj żadnych obozowisk nie ma, ale nie widzę. Dobra, właśnie zasapał nasz rumak dzielny.
Dobra, i możemy tutaj pognać naszego dzielnego rumaka w dalszą drogę. A tu kto tu? Twardy topornik. Kuźwa, jeszcze bandyci? Ja pierdzielę, co za naród. Co za naród. Upierdliwy jak... Nie powiem kto. Dobra, zróbmy to tak, że tutaj zostawimy. Gdzie ja w ogóle idę? Dobra, przejdźmy tutaj przez wodę. Napijmy się przy okazji, bo to może trochę potrwać. Dobra. Wracamy. No i tam chodzą. Czy ja w wodzie mogę celować tam do nich? Dobra. Kuźwa. O, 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 o. No. To nie było miłe.
Dobra. Dobra, ten zginął. Dobra. Dobra, i padł. Dobra, ten ma tylko monety. I tutaj chyba gdzieś... Stary, gdzie ty masz topór? Patyk. Dobra, a ten? Dobra, gdzie jest ten twój kolega, ty? Kuźwa. A, jest tu, dobra. Marny maruder. Dobra, brązowa buława, brązowy hełm, monety. Ale tutaj ty... No nieładnie, nieładnie. Marny topornik. No jakiś topór powinieneś mieć.
Nie ma. Dobra. Idziemy jeszcze zobaczyć, czy tam po drugiej stronie nie ma nikogo więcej. A, chyba tylko ich dwóch tylko było, bo nie widzę, żeby ktoś się tam objawiał. Więc nie jest tak źle. Znaleźliśmy tą babkę lekarską, zjedzmy sobie. Zawsze to tamte parę procent życia więcej. Dobra. Kamienna siekiera, butelka, tu kamień, patyk, stołek. No widzicie, jak się pije, to się później ginie. Monety, worki, zatruta brązowa strzała. Tutaj gdzieś kamienna strzała była. Była. Dobra, zapalmy tutaj iskierkę nadziei. Może jeszcze coś. A tutaj beczka jest. A widzicie. O, marchewka, moneta, suszone rybie mięso. Dobra, tam nic nie ma. Tutaj skrzynia pusta. No dobra. To dawaj tutaj, na tą stronę. Dobra, chowamy. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, dobra. Jak dojedziemy szybko, to jeszcze będziemy mieli, odzyskamy życie, wiesz? Osiołku. Ale było blisko. No, dzisiaj parę razy się o śmierć otarłem. Oho. A to wilki mi dupę pogryzły. A to teraz bandyci. No.
Wróć, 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 bo ty tutaj mieszkasz, nie? To jest twój dom. Żona, dzieci. No, a my idziemy się przespać do domu. Naszego własnego. I idziemy spać. No i mamy pełnię życia. Dobra, idziemy, ogarniemy teraz ten. Czekajcie. Teraśnikowa 761. Dobra, uciekoni w ciemności. Sztylet z ruin. Badaj dale wui. Mam tylko nadzieję, że nikogo tam nie będzie. A nawet jakby był, to przecież mamy łuk. Oho.
And never come back.
Dobra.
I'll end you! Finally, some entertainment. Filthy scum!
Dobra. Oj, ucieka strzałka, ucieka. No. Dobra. A tutaj. Dobra. Wracamy z powrotem do naszego topornika. To teraz gdzie on kurde leży? Ja pierdzielę, gdzie...
Możesz kuźwa. Ej. No ja pierdzielę, co za... Nie no, to już bez sensu. Nie no, bo tak tutaj. Kuźwa, zapadł się. Serio? Dobra, może się znajdzie. Może go ziemia wypluje.
Kuźwa, ja szukam tam. Dobra, monety, żelazny topór wojenny. Kolejny. No dobra, to wracamy. O, i kamienna strzała jeszcze. Dobra, była i spierdzieliła. Trudno. Tylko jeden był? Czy będzie ich więcej? Dobra, nie widzę. No dobra, to idziemy. Dobra, przepatrzmy beczki. Pusto. A, to ten tutaj, dobra. Tu pusto, tu pusto. O, worek. Jak ja tutaj patrzyłem, że mąkę przegapiłem. Nie ma nic ciekawego więcej. Dobra. Co tutaj? Poczekajcie, tutaj jest tak. Dobra. Ej, ale dwa mam. Uwikłani. Nie panikuj, to śniegowa armia. Trzy pory roku jeszcze przede mną. Dobra, jakoś damy radę. Zobaczmy jeszcze tutaj. Tu puste, tu puste. Dobra, tutaj nie ma nic ciekawego więcej. Czy damy radę się tutaj wspiąć? O kurde. Dobra, chrzanić to.
Wracamy do domu. O, tutaj wszystko puste, puste. Dobra. Tu pakunek, porzucone zapasy, puste. Tu toboły puste. Kamień to mnie nie interesuje. Tutaj ten. Worki puste. A tutaj worki były, też są puste. Dobra. Beczka pusta. No i dobra, jako że parę ostatnich odcinków było troszkę dłuższych, to dzisiaj sobie zakończymy w tym momencie odcinek. Także jak się podobało, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście należy do Was. Ja oczywiście zapraszam Was na kolejne moje produkcje. A tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej!